Rapować każdy może. Trochę lepiej, trochę gorzej. Najważniejsze są powody, czemu robimy te zawody. Cel jest szczytny, moi mili, aby ludzie hajs wpłacili. Świat otworem.
Drzwi zamknięte, robię trap, nie znam się na tym, to tak. Robię to, co mogę, animacja jedna, druga tak. Hej, hej, hej. Hej, hej, hej. Moja postać w internecie nie jest znana, ale się dołączę, bo to godna sprawa. Pasję swe rozwijać dalej chcę. Wirusowi mówię nie! Muszę.
Jak doskonale wiecie, jestem fanem Lego. Nie muszę nikomu chyba tłumaczyć dlaczego. Z wielką pasją układam klocka plastikowego i bardzo jaram się z seta nowego. Gdy do sklepu biegnę po Lego nowości, zdarza się, że bolą mnie kości. Nie na kwarantannie, tak dla wiadomości. Zanim przejdę do nominowania kilku gości, zachęcam do wpłacania ogromnych kosztowności. Jeśli jeszcze jakimś cudem nie wiecie dlaczego, po to by pokonać wirusa złego.
Nic się ze mną nie dzieje, wciąż tu jestem, oglądam. Moja przerwa od nagrań trwa, lecz się wam przyglądam. Klocki sobie kupuję, czasem też pobuduję, lecz mi w życiu ostatnio dużo czasu brakuje. Do stworzenia tej pieśni zostałem nominowany przez Maćka i Klocki. Chyba wszyscy go znamy. Zaśpiewanie na celu ma zebranie pieniędzy, aby na
Witajcie, Lego fani, zazwyczaj tak się witam. Na mym Lego kanale pojawiam się i znikam. Internet Explorer, tak na mnie wołają. Zmieściłem się w czasie i haka już nie mają. Nie jestem kompetentny, by mówić o wirusie. Media o tym paplają, jak Jehowi o Jezusie. A tu trzeba spokoju, rozwagi i umysłu, a tych szarlatanów sprać ostro po pysku. Chwała lekarzom. Nie
To nie jest miły rap, że fajne są klocuszki. To jest prośba, weź rzuć coś do puszki, bo cel jest szczytny, a szczyty są dwa, bo są na świecie ludzie, ale są też zwierzęta. I proszę cię, byś o tym pamiętał. 1 złoty na człowieka, a drugi na psa dał. Mówię do was z tej kanapy, jak YouTube'a król, weź wesprzyj schronisko stadninę.
Lloydem Maliną się nazywam, bo Ninjago se nagrywam. Nazywają mnie też cebulakiem, a hejterzy nawet rakiem. Mam B1 z niemieckiego, lubię też układać Lego. Miałem przeszłość dziwną, nieco inni nazwaliby to hecą. Kiedyś lubiłem robić dramy, możesz nawet spytać mamy. Czasem spotkam się z ziomami, oni też bawią się klockami. Ha ha ha.
Nie pytają mnie o imię, wiedzą, żem brodatygeek. Nie pytają mnie o imię, wiedzą, żem brodatygeek. Nie pytają mnie o imię, wiedzą, żem brodatygeek. Świnki robią kwik, kwik, a ja jestem geek, geek. Moja gęba niewyjściowa, więc od lat zasłania ją broda. Słucham tego i owego, a na półkach klocki Lego. Robię vlogi i recenzje, czasem kostkę smalcu też zjem, a co nie zjem, to wypiję, lecz podłogi nie umyję.
Dzisiaj to już nie wiem nawet, co jest dobre, a co złe. Już ta wiedza niepotrzebna, wsiadam w Rari i robię szke, szke, szke. Yeah, wszystko tak jak w moim śnie. Jest, teraz jestem self-made, robię sobie flex, ej. Brzydka 16 challenge, już nie mamy czasu, wiesz, baby. Wszystko tu wiruje cały czas, jakbyśmy grali w Beyblade. Wszędzie, gdzie dziś bym chciał wyjść, to wszystko jest zamknięte. I siedzę w domu, liczę sobie ten cash, tak jak Ben.
Najpierw składałem klocki, potem słowa na beat. Znów układam klocki, dopada mnie Hot 16, nie wiem czemu. Ale to trochę szopka, kto następny? Siostra proboszcza, gdzie jest szczytna? Podaję dalej klik, klik, za bardzo kocham tę muzę, żeby wycierać nią pysk, brzydka szesnastka. To nasze miejsce, leci wielki samolot, kampania z prezydentem. Jak to jest, że służby